W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku doszło do niespotykanej liczby porwań samolotów, głównie na terenie Stanów Zjednoczonych. Ten okres, znany jako Złota Era Porwań, był czasem, gdy porwania samolotów stały się niemal regularnym zjawiskiem. W ciągu zaledwie dekady odnotowano ponad sto pięćdziesiąt takich incydentów. Co ciekawe, wiele z nich miało jeden wspólny cel – lot na Kubę. Dlaczego akurat tam? Kuba była wówczas pod rządami Fidela Castro, a dla wielu porywaczy była symbolem rewolucji lub miejscem ucieczki od amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości. Porwania były tak częste, że piloci zaczęli żartować, że każdy lot do Miami może skończyć się w Hawanie. Linie lotnicze musiały wprowadzać nowe środki bezpieczeństwa, takie jak uzbrojeni strażnicy na pokładach czy dokładniejsze kontrole pasażerów. Jednak dopiero w latach siedemdziesiątych, po wprowadzeniu bardziej rygorystycznych procedur bezpieczeństwa i międzynarodowych sankcji wobec porywaczy, liczba takich incydentów zaczęła spadać. Złota era porwań to czas, który zmienił lotnictwo na zawsze. Zapoczątkował erę surowych kontroli bezpieczeństwa na lotniskach i uczynił porwania samolotów jednym z największych wyzwań dla międzynarodowego prawa i bezpieczeństwa lotniczego.